Serdecznie witamy wspaniałych gości. Wasza obecność to powód do radości. Z nieba do was przybywamy i opowieść dla was mamy. Historia ta dawno się zaczęła. Maryja i Józef na ludność do Betlejem przybyli. Szukali schronienia, bo zmęczeni drogą byli. Noc już nadchodziła, Maryja się smuciła. Dni gościnność uczciwie okazał, coś lichą stajenkę. Przykro mi, Maryjo, nie ma już wolnych miejsc. Ta stajenka to nasza ostatnia szansa. Nie martw się, Józefie, udajmy się do niej. Jeśli nie ma nic innego, to to będzie najlepsze miejsce. Spocznij sobie, Maryjo, zaraz ci sianka pościelę, będzie ci trochę cieplej. Dziękuję ci, Józefie, jestem już taka zmęczona. Wypełniła się obietnica dana ludziom przez Boga i słowo ciałem się stało.
Bóg się rodzi, głos truchleje, Pan niebiosu obdarzony. Owieczenie nad ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Gdy niebo w gwiazdy się ustroiło, I Dzieciątko Boże się narodziło, do stajenki anioły przybyły i z radości zatańczyły.
Witaj, Jezu, na tej ziemi, położony w żłobie. Witają Cię aniołowie, kłaniają się Tobie.
W żłobku leżysz, Jezu nasz, w szopie masz mieszkanie. Ale chciałeś przyjść na ziemię, kochasz ludzi, Panie. Teraz trzeba tę nowinę zanieść już do ludzi. Chodźmy prędko w lot, ruszajmy pasterzy obudzić.
Lecą, lecą aniołowie, mają się Po niebieskie lecą drodze nad świętami dwór. Tam przystaną, gdzie jest szałas i pasterze śpią. Królewska gwiazda zajała z betlejemskich stron. Hej pasterze, hej pasterze, wstańcie już, wstańcie już. W żłobie leży, w żłobie leży Boży Syn nasz Bóg. Hej pasterze, hej pasterze, wstawać czas, wstawać czas. Kto usłyszy, ten uwierzy, przyszedł Pan na świat.
Ale mi się fajnie śniło.
Dałbyś pospać, a nie gadał telo? Muszę ci powiedzieć, co mi się śniło.
No to godaj, jak musisz.
Śniło mi się, że wielki król się narodził.
Mnie też się to śniło i że się rodzi się anioł.
Pasterze, nie sen to, lecz jawa. Wydarzyła się ważna sprawa. Jezus już się narodził i ludzi oswobodził.
No to wartko pójdźmy. No ale coś musimy ze sobą zabrać. Nie pójdziemy przecie tak pustą ręką.
No ale dużo nie mamy, to weźmy pod jaki kożuszek łoszypek
No ale ktoś musi pilnować matki. No to ja zostanę, a wy mi opowiecie, coście tam widzieli.
No to pójdźmy.
Jezusa narodzonego syćka witojmy, Jemu po kolędzie dary syćka łodojmy. Łodojmy, wesoło skłaniojmy, wesoło skłaniojmy, wesoło Panu naszemu.
Oddajmy wesoło, kłaniajmy wesoło, kłaniajmy wesoło Panu naszemu.
Witaj dzieciąteczko Boże, dary Ci składamy. Dużo ich nie mamy, ale za to serca nasze Ci łożymy i pięknie zaśpiewamy.
Się Jezu pod niebem zrodził, będzie biały portak i serce chodził i miał mamusi z piórkiem kapelusz. Hej, kolenda, kolenda. I miał mamusi z piórkiem kapelusz. Hej, kolenda, kolenda. A ty se podrośnie z Jezusku słodki, pochodzimy tobie kaluszą sianotki. Złoto króluje, kało reguluje, hej, kolenda, kolenda. Złoto króluje, kało reguluje, hej, kolenda, kolenda. A ty se podrośnie z Jezusku mały, będą tobie góry i chore śpiewały. Zostań, Panie Jezu, między górami, hej, kolenda, kolenda. Zostań, Panie Jezu, między górami, hej, kolenda, kolenda.
Dziękujemy Wam, pastuszkowie mali, za te dary tu złożone, cośmy otrzymali. Jezus mały też dziękuję, ale snu już potrzebuje. Więc cichutko posiadajcie i kołysanki posłuchajcie. Uśnij już maleńki, bo snu cię usunę, kołysanką zaśpiewam chwilę.
Zamknijże zmrużone płaczem powieczki, utulże zemdlone skaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Czemu nie śpisz? Czemu w dal spoglądasz? Kogo ci potrzeba? Spójrzcie tam w oddali, jadą goście z koronami. To trzej królowie przybywają, dary dla Jezuska mają.
I trzej królowie, od wschodu przybyli. I dary Panu, i dary Panu kościołne złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta przeklinają, króle cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta przeklinają, króle cuda ogłaszają.
Mirę ci, Panie, w prezencie daję, pokłon chwały oddaję.
Tobie złoto ofiaruję, za wszystkie ci dziękuję.
Kadzidło ci składam w ofierze, kłaniam się przed tobą szczerze.
Bóg zapłać wam, goście mili, żeście Jezuska tak pięknie uczcili.
Kaj sie podziała reszta naszych? Widzieliśmy hejtą gwiŏzdã, tam sieczka poszli. Do rodzenia tu nie byli anieli z nieba, ni powiedzieć, że się król narodził, co ludzi oswobodził. Kożdy może do niego przyjść.
A może jŏ by tyż
poszedł? Jŏ chcę, jŏ was pilnuj.
No to idę. Ino wezmę berka, mleko i... O, idzie tu jakiś pastuszek. Chętnie mu pomogę pozbyć się jego bagażu. Na przykład ten koc, jeszcze trochę jedzonka będzie. Witajcie. Widzieliście pasterzy?
Nie widziałyśmy, nie rozglądałyśmy się dookoła, strasznie nam zimno.
To weźcie sobie berka i się módlcie. Ale to miał być mój koc. Co się wam stało?
Bardzo chce nam się pić. Nikt nie chce nam dać ani kropli mleka.
O biedo, to trzymaj picie.
Dziękujemy ci, dobry człowieku.
Jeszcze im oddał moje mleko. Dobrze, że ma jeszcze chleb, bo mi już kiszki grają. Ha, mam cię! Tobie tam kiszki grają, to weź ty ten chleb i se zjedz. Nie denerwuj mnie. Chciałem ci go zabrać siłą, ale niech ci będzie. Kiedy właśnie ci się śpieszy, idziemy do króla. Jak chcesz, to pójdź ze mną. Idziemy za chamską gwiazdą. Ja? A co tam po mnie? Ale skoro to król, to pewnie znajdzie tam wielu bogaczy. Będzie dla mnie nie lada okazja. Hi, hi, hi.
Tak szukam cię wśród nocy, chętnie za światłem twym. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn. Bóg człowiek z Matki Świętej, dany na okup list. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn. Bóg człowiek z Matki Świętej, dany na okup list.
Witaj się, chciałem mu coś przynieść i na po drodze oddawać innym. I nie mam nic. Ale ty nie przyszedłeś z nikim. Przecież przyprowadziłeś drugiego człowieka. Sam by tu na pewno nie przyszedł. Wygląda na niezłe ziółko.
Zaraz, momencik, coś się tutaj nie zgadza. Rozbójników nie traktuje się z pasją, a gdy już nie chcę być rozbójnikiem, poszukuję pracy jako uczciwy pasterz. Mógłbym się do was przyłączyć? No ba, będziemy zarazem łowcą.
Boże Narodzenie to czas niezwykły, okazja, by wszystkie waśnie ostygły. W tym dniu nawet źli ludzie się zmieniają i w dobre przemieniają. Późna już godzina, do snu utulę syna. Cichutko goście mili. Spać Jezuskowi dajcie i na odpoczynek
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
Dziękujemy pięknie. Brawa jeszcze raz, to była wesoła gromadka z przedszkola. Ukłońcie się jeszcze raz, dziękujemy Wam pięknie. Brawa dla nich. Dziękujemy.